Hej kochani, hej kochani! Mam na sobie naturalną koszulę, a tutaj przed chwileczką była naturalna plama, która powstała po tym, jak próbowałem uczesać swoje naturalne włosy, żeby jednak wyglądały troszkę lepiej, żebym ja lepiej wyglądała. Za mną jest naturalne zielone tło, które zazwyczaj powinienem zastąpić jakimś innym, ładniejszym. A na sobie też mam naturalne gacie, których nie widzicie, dlatego że kamera je odcina. W ogóle jestem taki naturalny. Jest rano. I wczoraj pracowałem z mistrzami świata, mistrzami olimpijskimi, rozmawiałem z nimi. IgaBaumgart-Witan, MarcinLewandowski, MateuszKusznierewicz, KarolBielecki, WojciechFibak. I wiecie co? Nie wiem, czy oni byli naturalni. Byli przygotowani, przygotowani i jeszcze raz przygotowani, skoncentrowani, skupieni, zrównoważeni. Starali się jak najlepiej skontrolować swoje ciało, umysł, myśli, zdania i przekaz. By wiedzieć dokładnie, co powiedzieć i by to zrobić. By ludzie, będąc z nimi, nie tracili czasu. Tak. Bycie naturalnym jest dobre na co dzień u was w domu. A jeżeli wychodzicie do ludzi, jeżeli stajecie przed ludźmi, musicie być przygotowani. Musicie przygotować głos, by nie brzmiał tak jak mój na samym początku, aby brzmiał tak jak teraz, kiedy go skontrolowałem. Na tym to polega. To jest dla ludzi ważne. Ludzie chcą zobaczyć i usłyszeć coś, co ma dla nich sens. Zdecydowana większość tego, co nie ma sensu, jest im kompletnie niepotrzebna. Bo być naturalnym nie znaczy być byle jakim. To zrobić to, co masz zrobić w najlepszy możliwy sposób, tak jak tylko ty to potrafisz zrobić, nie kopiując nikogo innego. To znaczy być naturalnym.
Dobrze gada!